Piątek, piąteczek, piątunio.
Wreszcie.
Nareszcie kończy się dość bogaty wydarzenia tydzień, a przed nami weekend, czyli czas oddechu i tańca.
I tańczy dla mnie, bo...
Dobra. Szkoda, że nasi parlamentarzyści wyśmiali pomysł nyskiego posła, który chciał, żeby w piątki kończyć pracę o której, Danielu?
W ogóle, żeby nie, nie było w piątek pracy najlepiej.
<laughs> Nie, tak daleko nie poszedł. Chciał, żeby kończyć pracę o dwunastej.
O dwunastej.
Gdyby swój pomysł pan poseł rozszerzył nie tylko na posłów, kolegów, ale na cały naród, to mógłby śmiało zakładać partię, myślę, i patrzeć, jak mu teraz słupki sondażowe rosną. Tak podpowiadamy, panie pośle, pięćset plus już zajęte, to może hasełko piątek w samo południe, weekend zaczyna się cudnie, <laughs> na wybory jak znalazł.
I same piątki by zbierali.
Same piątki. Kto wie, gdyby dzisiaj ów nyski poseł powtórzył swój nowatorski pomysł, to inni posłowie zamiast go wyśmiewać jak wówczas, przyklasnęliby mu z ochotą. Bo wielu chciałoby, tak jest, jak najszybciej zakończyć ten tydzień i szybciutko o nim zapomnieć. A upłynął on pod znakiem kobiecego protestu, przypomnę, który w poniedziałek rozlał się na całą Polskę. Panie wyszły na ulicę, walcząc o swoje, a jak kobieta walczy o swoje, to lepiej z nią nie zadzierać, tylko szybko ustąpić albo udobruchać kwiatkiem, prezentem czy komplementem. Kto żonaty, ten wie, że zacytuję klasykę Zbyszka Zamachowskiego. Wiesz, jaka to piosenka?
No, nie znam, szczerze mówiąc.
Kobiety jak te kwiaty.
A, no tak, tak, tak.
Kto żonaty, ten wie. Radzę posłuchać. W żadnym razie, tu podpowiadam mniej obeznanym z męską taktyką wobec płci pięknej, nie należy z walczącą swoje kobietą wdawać się w polemiki, a już w ogóle, drodzy panowie, wykluczone są jakiekolwiek złośliwości pod jej adresem, nawet niewinne żarciki, a już tym bardziej słuszne jakieś uwagi. Nie można...
No jak słuszna, jak słuszna, to jak najbardziej chyba, no to przecież jak się ma rację.
No to spróbuj kiedyś. Nie można wyzłośliwać się i żartować z walczącej o swoje kobiety, nawet gdy ona się nie hamuje i sama to robi, wbijając szpilę w nasze męskie poczucie godności.
Mhm.
A potrafią.
A, równi, równi i równiejsi.
Potrafią.
Faceci nie mogą, kobiety mogą.
Tak ten świat jest zbudowany. Protestujące panie, trzeba przyznać, wykazały się dużym poczuciem złośliwości i humoru, niosąc na transparentach hasła, które ze względu na wczesną porę cytować nie będę. No i co? No i co?
Ale też obrazki były.
Były, <laughs> też ich nie będziemy tutaj przytaczać, opowiadać o nich.
Mhm.
Ale zamiast pominąć to milczeniem, wytrawni, wydawałoby się, politycy dali się wkręcić w tę retorykę i równie żartobliwie, tak w cudzysłowie, skomentowali, że niech się siostry bawią, to minister Waszczykowski, minister dyplomacji, żeby było ciekawie, czy też dyplomatycznie stwierdził, czy też trzeba było zdawać sobie sprawę, komu się dawało to ciało i kiedy się dawało, i jak się dawało, żeby się nie rozleciało.
Dyplomatycznie powiedział.
Paweł Kukiz.
Tak jest, to cytat z Pawła Kukiza. Czy ktoś, kto mieszka pod jednym z dachem z kobietą, zdziwił się, że po tych słowach rozpętało się piekło? Czy wy, drodzy panowie, mówiąc tak do swoich małżonek na przykład, spodziewalibyście się z ich strony uśmiechu, całuska i kolacyjki przy świecach?
Pewnie.
No nie, nie. <laughs> Raczej perspektywa cichych dni, nocy spędzonych na wersalce w przedpokoju i obiadku w barze miejskim, barze mlecznym, przepraszam, barze miejskim, mlecznym, by was czekała. Szczególnie dziwię się tu Pawłowi Kukizowi, który na co dzień żyje przecież z trzema kobietami, to znaczy żyje de facto z żoną, ale ma dwie córki, czyli mieszka z trzema kobietami. Tak dla ścisłości, no jeszcze tysiące fanek przecież.
Ale pewnie je twardą ręką trzyma, więc on tam jest pozycją dominującą.
Tłumacz to sobie tak, tłumacz, dobrze. <laughs> Że też w każdym razie Paweł nie zachował męskiej czujności. Słusznie Monika Olejnik podsumowała, że pana Pawła pogięło. A ministra Waszczykowskiego zawołała do, na dywanik sama pani premier, też mu się oberwało.
Do, dobrze, że nie Monika Olejnik.
A, nie wiem co gorsze. Dobra, przykład należy brać z prezesa. Swoją drogą wystarczy powiedzieć prezesa i każdy wie, o kogo chodzi.
O.
Wiesz o kogo?
No i ja myślę teraz o tobie na przykład.
No nie, tu chodzi o pana Jarosława Kaczyńskiego. Choć znany jest pan Jarosław z ciętego języka, na paniach, zauważ się, nie wyzłośliwiał, ba, zagłosował nawet za projektem liberalizacji prawa aborcyjnego.
No bo pan Jarosław się zna na kobietach, no.
No właśnie, można, można.
Takie doświadczenie ma, że... <laughs>
Potwierdza to geniusz polityczny pana prezesa, bo przecież wiadomo, tak jak zauważyłeś, <laughs> zasugerowałeś, że jest on kawalerem i doświadczenia z obcowania z płcią piękną nie nabył.
No oj tam, oj tam. Cicha woda brzegi rwie.
No ale,
Nie wiadomo, nie wiadomo, co tam siedzi.
ale nie mieszkał ponoć z kobietą.
Nie wiadomo.
A Kukiz i Waszczykowski, wydawałoby się doświadczeni mężowie, na dywanie, no co zrobili? No, dali ciała, tak?
No co, no, no dali ciała, no.
<laughs> No, okej, dobra, dali się wkręcić po prostu. Zostawmy tu już te czarne kobiece protesty i męskie poselskie wpadki, które zresztą, czemu tutaj też się nie dziwię i chyba nikt, kto obcuje z kobietami, się temu nie dziwi, bo zna to z autopsji, panie przykuły na swoje zwycięstwo. Mamy przecież piątek, piąteczek, piątunio, tydzień się kończy, skończyła się też tak zwana ładna pogoda, że zmienię temat na neutralny.
Mhm.
Zimno i czysto na dworze. Dzisiaj po raz pierwszy skrobałem szyby w aucie.
Ja też.
No właśnie, zima idzie, drodzy panowie. Warto zatem zadbać o ciepłą atmosferę, przynajmniej w domach. Może zatem kupić dziś kwiatka, tak bez okazji.
A w weekend zaprosić swoją panią do kina, kawiarni, na spacer. Gwarantuję, że jeśli solidarnie zrobi to cała płeć brzydka, to w przyszłym tygodniu nie będzie żadnych kobiecych protestów. No, przynajmniej w naszych domach.
No ale są też rzeczy, które rozgrzewają lepiej niż kwiatki, ale o tym też o tej porze mówić chyba nie możemy za bardzo.
Ale robić można dzisiaj nawet. Trochę później.
Robić się. <laughs> Ale mi chodzi o takie rzeczy spożywcze, takie płynne.
<laughs> Ja myślę o obiedzie.
Aha, a, no, no, no to chyba, że tak.